Wiemy to już od jakiegoś czasu, ale wreszcie mamy konkrety. Wiedźmin trzy Dziki Gon wreszcie po gamingowych stuleciach doczeka się łatki wzmacniającej tę siedmioletnią już grę do obecnych generacji konsol, a i rykoszetem dostanie je również wersja na komputery. Czy była potrzebna? Nie powiedziałbym, bo mimo upływu czasu Wiedźmin trzy nadal prezentuje się bardzo dobrze. Ba, uwierzcie mi, nadal do tej pory można trafić na porównania graficzne Wieśka trzy z obecnymi tytułami. Trafiłem na przykład ostatnio na porównanie grafiki Wieśka trzy, Red Dead Redemption dwa i Ragnaroka. I co prawda, o ile Wiesiek często z powodu wieku już w tych porównaniach wypadał słabiej niż współczesne gry, to świadczy to tylko o tym, że nadal stanowi on taki respektowany benchmark graficzny, przynajmniej jeśli chodzi o otwarte światy. Gracze domagali się tego w zasadzie od premiery PlayStation pięć i Xboxów Series X, ale C D Projekt Red dał nam poczekać i bardzo dawno temu, już bodajże w dwa tysiące dwudziestym roku, Redzi zapowiedzieli, że taka łatka powstaje albo będzie powstawała. No i powstawała. Dwa lata. No więc nie był on może potrzebny, ale był pożądany przez społeczność graczy, a ci w końcu czternastego grudnia tego roku go dostaną. Co ma wnieść? Z technicznej listy F S R trzy i D L S S, ray tracing, tryb fotograficzny, tryb wydajności sześćdziesiąt F P S ów, tryb jakości i nadal uważam to za absurdalne, że w trybie jakości gra nie może osiągnąć sześćdziesięciu klatek. Dalej, nowe możliwości ustawienia kamery, przerobione i ulepszone tekstury, poprawiona mapa, w tym dodanie nowych drogowskazów do szybkiej podróży, do tego również cross-save, jeśli ktoś korzysta z kilku platform. Przy okazji będą też mniejsze i większe poprawki w gameplayu. Jako przykład może posłużyć tutaj opcja szybkiego korzystania ze znaków. Kiedyś trzeba było wcisnąć przycisk, otwierało się radialne menu ze znakami, wybieraliśmy dany znak i dopiero wtedy był on używany, a tutaj wystarczy tapnięcie w odpowiednie miejsce i po wszystkim. Miły jest też wybór odnośnie tych zmian w rozgrywce. Są one opcjonalne. Jeśli chcemy grać dokładnie tak, jak było kiedyś, jedynie z lepszymi teksturami, ładniejszą grafiką w ogóle i tak dalej, odznaczamy odpowiednią opcję i w zasadzie gramy w wersję Vanilla. Jeśli chcemy skosztować nowości, odpalamy dane opcje i cieszymy się feature'ami next-genowej łaty. A jeśli chcecie poznać więcej nowości w next-genowym patchu, to warto obejrzeć Red Stream C D Projekt Redu omawiający to, co ma się tam znaleźć. A stream zaś znajdziecie oczywiście na YouTubie. No wreszcie będę miał okazję wbić platynę, wbiłbym już za pierwszym razem, ale wyobraźcie sobie, że zbugował mi się jeden, ostatni zapytajnik na mapie i żadne wczytywanie wcześniejszych save'ów ani nic nie pomagało, co no mocno mnie wtedy wkurzyło. No ale teraz, po latach, no to będzie chyba zwykła przyjemność. Premiera next-genowej łaty, przypominam, czternastego grudnia na wszystkich platformach, no i jeśli na konsolach mieliście Wieśka jeszcze kupionego w poprzedniej generacji, Łata jest oczywiście darmowa. To taki szybki news na dzisiaj, być może gdzieś tam wokół waszej głowy ominął was ten news. E, tak więc tutaj na tym kanale taka właśnie e, przypominajka. Dajcie znać, co o tym sądzicie, czy nie uważacie, że to jest już może trochę za późno. Czekam na wasze opinie w komentarzach. A póki co, trzymajcie się ciepło. Cześć!